Witam, z tej strony Wróżka Sorsza z portalu wróżka kropka T V. Za chwilę przedstawię Wam nowy horoskop tygodniowy, który będzie obowiązywał między dwudziestym szóstym stycznia a pierwszym lutego dwa tysiące piętnastego roku. Za chwilę przedstawię strefę ogólną dla poszczególnych znaków zodiaku, natomiast tego, co będzie się działo w Waszej strefie zdrowotnej, w związkach uczuciowych, tudzież w karierze zawodowej, możecie dowiedzieć się na portalu wróżka kropka T V. A my przechodzimy teraz już do samego horoskopu i w strefie ogólnej u wodnika mamy Wielki Arkan Świata. Karta bardzo pozytywna, mówi o tym, że wodniki zakończą w tym tygodniu jakiś ważny dla nich projekt, jakieś ważne dzieło, ważny życiowy etap, e, zdobędą pozycję, dzięki której będą mogły dalej się rozwijać już na wyższym poziomie, tak więc czeka je duży skok rozwojowy, e, odniosą sukces, będą spełnione, będą szczęśliwe i zadowolone i to, co do tej pory osiągnęło, będzie dla nich bazą do dalszego rozwoju. U znaku zodiaku barana, przepraszam, u znaku zodiaku ryb najpierw ryby, e, u ryb mamy dwójkę monet. E, monety symbolizują, że ryby bardziej skupią się na sprawach takich życiowych, na sprawach bardziej materialnych, ale w tym tygodniu będą miały bardzo dużą łatwość podejmowania decyzji, będą szybko adaptowały się do nowych sytuacji, co niewątpliwie będzie ich dużym atutem. Być może będą nieco bardziej beztroskie, być może trochę bardziej niezdecydowane, ale wszystko będzie im przychodziło łatwo i bez większych problemów. Tak więc mogą być również cenione jako takie zręczne osoby, jako osoby, które no, łatwo tutaj nawiązują kontakt z innymi ludźmi, łatwo podejmują decyzje i będzie to dużym atutem, zwłaszcza ta elastyczność w działaniach. U baranów z kolei kartą główną będzie ósemka buław, która w życiu baranów zapowiada dużo dobrego, znaczy, że czeka na nich jakaś dobra wiadomość, jakieś dobre wydarzenie, jakieś takie radosne, bardzo emocjonujące. Barany przeczuwają, że coś dobrego już niedługo się wydarzy i faktycznie stanie się to nieco szybciej niż się spodziewały, co także da im dużo radości i sprawi, że barany poczują się tak lekko, przyjemnie i będą czerpały z życia pełnymi garściami. U byków z kolei przewodnią kartą będzie król monet. Król monet oznacza, że byki będą w najbliższym czasie nieco bardziej ustabilizowane, będą się wykazywały dużą cierpliwością, dużą dojrzałością, będą w pełni panowały nad swoim życiem, co dla baranów jest bardzo ważne. Wykażą się także rozwagą, wykażą się spokojem i przyniesie im to radość, przyniesie im to spełnienie, będą mogły skupić się na nieco przyjemniejszych sprawach i to również bardzo pozytywna karta dla rodziny. U bliźniąt z kolei przewodnią kartą będzie Wielki Arkan Sądu. Oznacza to, że bliźnięta planują w tym tygodniu podjąć jakąś ważną decyzję. Co prawda nie będzie to jeszcze sąd ostateczny, ale wiele od tego zależy, jak bliźnięta zareagują, jak poprowadzą swoje działania. Tak więc ważne, żeby były skupione, oceniały sytuację obiektywnie i żeby pokazały się z jak najlepszej strony.
Z kolei u raków mamy czwórkę buław. Czwórka buław, która zapowiada okres spokoju, takiego stonowania. Raki nieco się ożywią, wyjdą z takiej swojej mentalnej skorupy, wyjdą do ludzi, będą się cieszyły towarzystwem sympatycznych osób, zarówno w sensie dosłownym, jak i mentalnym, no, opuszczą tą taką swoją twierdzę, opuszczą te swoje bariery i dzięki temu zawrą nowe znajomości, które w przypadku samotnych raków mogą przekształcić się także w coś więcej. U lwa z kolei przewodnią kartą będzie wielki arkan diabła. Oznacza to, że lwy będą narażone na pokusy różnego rodzaju. Prawdopodobnie będą chciały skorzystać tutaj z szaleństwa karnawału, jednak powinny uważać na to, żeby w tej dobrej zabawie nie zatracić zdrowego rozsądku. Tak więc ostrożnie ze wszelkiego rodzaju używkami, ze wszelkiego rodzaju pokusami. Warto tą olbrzymią energię, która będzie w lwach buzowała, po prostu okiełznać i skierować na jakiś pozytywny cel, bo naprawdę wiele lwy mogą osiągnąć, jeżeli tylko nie dadzą się ponieść emocjom. U panien z kolei przewodnią kartą będzie Wielki Arkan Cesarzowej. Karta ta mówi o tym, że panny wyjątkowo dobrze będą się czuły we własnej skórze, będą paniami sytuacji, paniami swojego najbliższego otoczenia, zadbają o rodzinę, o ciepło domowego ogniska, mogą także liczyć na radę i wsparcie ze strony właśnie mądrej, doświadczonej kobiety, jednak nikt im nie będzie narzucał tutaj siłą swojej woli. Panny pozostaną niezależne i będą mogły tutaj wspierać swoich najbliższych w działaniu, kierować ich ku sukcesowi. Dla znaku zodiaku Wagi z kolei, dla wagi mamy dziewiątkę monet. Dziewiątkę monet, która oznacza, że w tym tygodniu wagi czeka okres takiej poprawy sytuacji materialnej przede wszystkim. Zapowiada ta karta pomyślny los, szczęście, spokój, ale także przede wszystkim dobrobyt. Tak więc wagi na pewno w tym tygodniu wyjdą na prosto. Karta ta mówi też, żeby nie podejmować zbyt pochopnych decyzji, dobrze przemyśleć sobie wszystkie ważne decyzje, a dobrym doradcą w ważnych sprawach w przypadku wag również okaże się kobieta. Karta ta mówi, że wagi mogą odnieść szeroko pojęty sukces, ale no, też pracują na to, żeby zdobyć to uznanie, zwłaszcza ze strony najbliższego otoczenia i w nadchodzącym czasie mogą liczyć na pozytywnie, pozytywne zakończenie rozpoczętych przez siebie działań. U Skorpiona z kolei przewodnią kartą będzie Wielki Arkan Gwiazdy. To karta pozytywna, która mówi o tym, że skorpiony będą mogły odpocząć po trudach, przez jakie ostatnio przechodziły, będą mogły odpocząć od walki, od zmagań, od różnych ciężkich decyzji, będą miały czas na to, żeby się zregenerować, zrelaksować oraz na to, żeby ułożyć sobie nowy plan działania na nadchodzący tydzień.
U Strzelca z kolei główną kartą będzie szóstka monet. Karta ta mówi o tym, że strzelce wiele w swoim życiu dobrego już zrobiło i dzięki temu czeka je niedługo nagroda. Dzięki takiej bezinteresownej, szczerej pomocy niesionej różnym osobom, strzelce mogą liczyć na to, że jeżeli same znajdą się w trudnym położeniu, to ktoś wyciągnie do nich pomocną dłoń. Tak więc karta ta mówi o hojności, o wsparciu innych, zwłaszcza wówczas, kiedy się tego nie spodziewamy. Strzelce czeka więc nagroda za okazane serce, za dobroć, jaką czyniły wobec innych ludzi. U koziorożca natomiast przewodnią kartą na ten tydzień będzie Wielki Arkan Księżyca. Mówi on o tym, że koziorożce, które mają rozwinięty szósty zmysł, które umieją zaufać swojej intuicji, mogą odkryć jakieś nowe informacje, które pomogą im się rozwijać, będą tutaj dopasowywały się do sytuacji, będą kierowały się tym swoim instynktem i dzięki temu mogą wiele zyskać. Natomiast te osoby, które jednak wolą kierować się rozsądkiem, które potrzebują twardych dowodów, logicznych argumentów, mogą się w tym tygodniu poczuć nieco zagubione, nieco takie rozdrażnione. Księżyc wnosi także wielką energię seksualną w życie koziorożców, tak więc osoby będące w związkach mogą liczyć na to, że w tej sferze będzie im się bardzo układało. Tak wygląda strefa ogólna na nadchodzący tydzień, natomiast po szczegóły, żeby dowiedzieć się, co czeka Was w strefie zdrowotnej, w strefie miłosnej oraz zawodowej, zapraszam oczywiście do portalu wróżka kropka t v. Pozdrawiam i do zobaczenia.